No tak, Shelly. Hello, Shelly. Tego nie będziemy latać.
O nie.
Znowu. Bro. Of girl. Chyba Shelly. Chyba Shelly prowadzi. Shelly szybko tutaj. Bro. Ale od... No.
No szybko, Shelly.
At nobody cares. I hate girls. I...
What to? Miś! Widziałam misia!
<laughs> Tak, to jest Miss I hate boys.
Kurde. O nie. Shelly. Co ty robisz, Shelly?
Shelly, proszę.
Shelly.
Shelly nas zabija świetnie. A nie, chyba ten, chyba ten chłopiec prowadzi, chyba zginiemy. O nie.
Aaaa!
<laughs> Bro, I'm boy. Nobody cares. B R O M E. Bro, I'm T arm. Nobody cares your time, boy. You get.
Uuu. O nie. O nie. O nie. Aaaa!
Dobra, trzymaj się. To jest po prostu walka. Patrz, jest Oliwa.
Tak.
Jest strasznie dużo dziewczyn, a jest jeden chłopak. Serio. O kurde, nie. Nie, nie.
Nie, to są... To są dwa chłopaki.
Nie, no Oliwa, to jest dziewczyna. Jesteś głupia?
Czekaj. N, A, T, I.
Nie. Nati. Nati to jest dziewczyna. To jest dziewczyny imię.
A ja jakie mam imię?
S M S K S K D S M S K D.
Tak, jestem sobie sykyty.
A teraz mnie ty, ale teraz mnie ty przeczytaj.
Sobie sykyty.
Przeczytaj mnie.
Um, Ty, A, co?
Nie, nie. Nie ja. Mnie przeczytaj.
Nie mogę.
Jak nie możesz, Jagoda? Ja jesteś.
I a
O nie! Rollercoaster! O nie.
I o, tańczyk.
Ja widziałam słońce Teletubbies. Ja widziałam słońce Teletubbies.
O nie, idziemy.
Ale ja widziałam słońce Teletubbies, serio. Oliwa.
Co? Co?
Bo będzie Oliwa, Oliwa będzie to śpiewać, bo to będzie śpiewać sto lat.
Co to jest?
Dziś to Oliwa.
Kto to jest? Kto to jest?
Oh my god.
Został. Mm.
Ktoś chce mamę swoją. Ktoś się Oliwa boi. No nie. I do. Oh my god. Bro, look like Mario. Look like Mario from Tomato. Tomato. True.
A true.
That's true. Why? Kurwa. Okay, let's go. Co to jest za baba? Co to jest za baba? O nie, co to jest?
Zabawa to jest...
Nie, to jest sklep. Bo ty skakałeś?
Nie.
Nie.
Czekaj, to źle. Trzeba to być tak. To ci dalej.
Nie musi być, to jest za trudne. Fair, fair. Co to jest?
No to jest.
To nie, no. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie!
<laughs> Nagrywnik.
No i znowu.
Mm, mm, mm.
<laughs> O kurde.
Tylko- O, idziemy tam. Co to jest?
From tomorrow.
Mm, O nie. Chyba już.
Też chyba będziemy kupę. Uważaj. <laughs> Kto kurde krzyczy?
Kupa to jest.
O kurde, Oliwa, musimy skakać. Skakaj, Oliwa! Dobra, wchodzimy tam. Dobra, zginiajmy, do widzenia.
Mm.
Nara, everyone, and please follow me.